Siemano, z tej strony Mati, witam Was na kanale Forum Deskorolkowe. A w dzisiejszym odcinku skoczymy sobie na dwie miejscóweczki, ponieważ jest to moja druga, trzecia jazda od października, ponieważ w tym czasie zdążyłem i w październiku, i w styczniu skręcić kostkę, więc na razie bardzo, bardzo delikatnie, ale dlatego sobie przykręcimy nowy blacik, bo stary już jest mocno zużyty. No i co, i przy okazji trochę Wam mógłbym coś poopowiadać, jak już tutaj siedzę i mam ustawioną kamerę i już przykręcam deseczkę, no to otóż jak to się zdarzyło, że skręciłem dwa razy kostkę w ciągu dwóch miesięcy? Jak to się zdarzyło, że w ogóle dwa skręcenia kostki spowodowały coś takiego, że w ogóle praktycznie myślałem, że nie stanę, nie wiem, do wakacji albo do końca roku na desce. Otóż wyglądało to następująco, że skręciłem dwa razy prawą nogę i dwa razy kuźwa przy pierdołach. Raz to było, raz to było przy nollie flipie. Kurwa! Więc raz skręciłem przy nollie flipie na przednią nogę, po prostu spadła mi z nosa. A drugi raz postanowiłem, że kurczę, skoro nie mogę aż tak używać kostki, to sobie będę uprawiał inny sport, żeby utrzymać tą samą masę ciała albo w ogóle schudnąć. I poszedłem na piłkę nożną, którą trenowałem no do dwunastego roku życia. No i okazało się, że podczas tej piłki nożnej też skręciłem kostkę, po prostu stopa stanęła mi na górze piłki, spadła i się wykręciła. Powiem wam w tym odcinku trochę, jak mi się jeździło na zielonce, jakie są moje pierwsze wrażenia, bo nie chcę jeszcze robić recenzji skateparku, ponieważ za mało tam pojeździłem, za mało w ogóle pojeździłem, więc ciężko będzie mi być obiektywnym, jak korzystałem z trzech przeszkód na krzyż. Na pewno pierwsze wrażenie o Zielonce jest takie, że skatepark jest ogromny, robi ogromne wrażenie. Jest to chyba największy skatepark i najdokładniej zrobiony z dużych skateparków w okolicy Warszawy. Mam na myśli między Piasecznem a Zielonką. Tak naprawdę na Piaseczno nie ma takiego boomu, żeby jechać, że ludzie mówią w Warszawie: o, jedziemy, jedziemy na Piaseczną, bo tam jest niewymiarowe trochę te przeszkody i trochę nie da się płynnie pojeździć. Na Zielonce lepiej byłem w stanie tak pojeździć, pokruzować sobie. Ale to też wiadomo, jest teraz hype na Zielonkę, bo ludziom nie była w stanie się przejeść. Najpierw chciałem powiedzieć, że w ogóle z Piasecznem może być też tak, że ludzie nie chcą jeździć, bo jest daleko, ale z drugiej strony jak widzę, jak bardzo ludzie jeżdżą chętnie na Iwiczną, która jest relatywnie dość blisko Piaseczna, no to to nie wynika z tego, że Piaseczno jest daleko, po prostu pomimo, że jest daleko, nie daje aż tyle wartości, żeby chcieć jechać na Piaseczną, mając z dziesięć skateparków, piętnaście w Warszawie.
Ajajaj.
To jest coś, co może wszystkich zainteresować. Mega rampa, jak zwał, tak zwał. Solidna jest, kuźwa. Sporo mi brakuje jeszcze, żeby dosięgnąć do góry. Z trzy metry co najmniej. Nawet nie biorę deski, bo co tu popompuję tylko. Pyk. Ale solidne. Piękne dzieło. Postaram to jakkolwiek się postawić, żeby zobrazować wam tego wysokość. Jeszcze brakuje!
Przetransportujmy się teraz na spocik znajdujący się przy metrze Ratusz Arsenał. Powstał on dzięki pomocy Skwer Sportów Miejskich. Trzeba będzie kiedyś jakąś rozmowę nagrać z Grześkiem o tym, jak powstają spociki dzięki jego pomocy, ale do sedna. Jak widzicie, na spociku znajdują się perfekcyjne marmurowe murki, są one idealne dla zawodników technicznych. Ja wam od razu powiem, że byłem mocno zajechany na tej sesji, ponieważ wpadłem tam od razu po wizycie u fizjo i potraktowałem ją jako taki trening, żeby doszlifować sobie podstawę, między innymi kruksa, którego dużo bardziej wolę na railu, ale też trzeba umieć go dobrze na mureczku.
Jakbym się bał skoczyć na trik. No co ja robię? Czemu tak jest? Zacząłem odkręcać. Dobra. Dobra. Chodziło! Wcześniej chodziło. A, ha, ha. Przywaliła mi w rękę. Ty.